Cześć! Dzisiaj otworzymy wspólnie Glossyboxa z okazji Dnia Matki. Ta sztuka pójdzie na pewno dla mojej mamy, ponieważ uważam, że to jest świetny prezent. Moja mama bardzo lubi kosmetyki. Mam cichą nadzieję, że będzie tutaj coś fajnego dla skóry dojrzałej, ponieważ moja mama bardzo mocno skupia się na pielęgnacji, więc też liczę na to. Na pewno zrozumie, że musiałam pudełko otworzyć i pokazać. Tak, także zacznijmy. Ja od razu Wam powiem, że wszelkie szczegóły dotyczące Glossy znajdziecie na ich stronie. Pudełka możecie zamawiać i one będą przesłane do Was wcześniej niż na Dzień Matki. Wszystko jest oczywiście na glossybox.pl. Dobra, wyrzucamy kartonik, mamy pudełko. Otwieramy. O, i od razu widać, że jest inny papier, taki ładny w kwiatki. I inna wstążeczka. A, tutaj w ogóle to pudełko jest droższe, ale właśnie czytałam o tym, że mają być pełnowymiarowe produkty, co jest świetne. Dziękuję Ci, mamo. No, GlossyBox. I tutaj z tyłu spis produktów. Dobra, nie patrzę na niego, od razu otwieram i będę patrzeć na same produkty. No nie, nie chcę takie, żeby było podarte. Dobra, okej. Co my tu mamy? A tutaj ulotka po prostu Glossyboxa w środku i kosmetyki. Zaczynamy od pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, to jest pomadka Elite Paris. Pomadka? Nie. To jest Smoky Effect Call. Wezmę kartkę, bo chyba się zaraz pogubię. Efekt Smoky Eyes. Intensywny kolor, wysoka jakość, łatwość aplikacji. Tylko nie napisali, jaki to rodzaj produktu. Ale to jest chyba taki... Aha, to jest taki cień liner, który wygląda jak pomadka. No dobra, zobaczymy. Co tu jest dalej? Bella Pierre. Bella Pierre Cosmetics. Super Lip Gloss. Błyszczyk do ust Bella Pierre z naturalnych składników, wzbogacono witaminę E oraz olejki z jojoba, awokado i słonecznika. Też, same pełnowymiarowe produkty. No, dobra. To lecimy to. Na razie dwa do make-upu, całkiem sporo. To jest coś, co Glossy akurat pisała na swoim fanpage'u, że z tej firmy Monu właśnie będą rzeczy, coś tam będzie właśnie z okazji Dnia Matki. W ogóle nie mam pojęcia, czy one są identyczne całkiem te pudełka. Wydaje mi się, że się drobnie jakimiś takimi jakimiś niuansami będą różnić, także dajcie znać, jak macie coś innego, koniecznie. Co tutaj mamy? Monu Professional Skincare Skin Perfector. Lekki krem wygładzający niedoskonałości, podkreślający naturalny blask skóry twarzy. O, to może być świetne. To jest produkt warty 100 zł za te 50 ml. Normalny, pełnowartościowy produkt.
Pokładam w tym dużą nadzieję, że to będzie coś naprawdę, co przypasuje mojej mamusi. Co dalej mamy? Tutaj duża buteleczka Sexy Hair. Uuu. Silky Sexy Hair Fizz Eliminate. Jezus. Lekkie serum nabłyszczające do włosów gęstych i grubych, zapobiegające puszeniu się. Moja mama ma włosy, które się puszą, ale z kolei ma bardzo wrażliwą skórę głowy i wiele kosmetyków do pielęgnacji, jak i stylizacji włosów po prostu sprawia, że no, ma dyskomfort, że swędzi ją, no nie jest fajnie. Mam nadzieję, że to będzie coś, co bardziej sprawi jej radość, jeśli o to chodzi. Także jeśli chodzi o puszenie włosów, to jest trafione. Jeśli chodzi o te rzeczy do make-upu, błyszczyk czy ten kajal, no zobaczymy. Nie widziałam u niej takich rzeczy. Może będzie skoro do wypróbowania. Co jeszcze mamy? Z Mimimi. O! To fajne jest. Mimimi Cosmetics, olśniewający pudrowy cień do powiek w klasycznym odcieniu. To jest takie metaliczne, bardzo ciemne srebro. Dobre do smoky. Moja mama raczej w brązach operuje, także zobaczymy. <laughs> I co tu dalej mamy? Po prostu gąbeczki do... Boże, co się tak dzisiaj zacinam? <laughs> Gąbeczki lateksowe do podkładu. Dobre dla każdego i zawsze, także to produkt uniwersalny. Całkiem fajnie wygląda w taki kwiatek. Nie znam tej firmy, w ogóle znam tylko Mimimi w ogóle z tych produktów tutaj. Nawet nie widziałam na oczy tych nazw. Także no, zobaczymy. Dam jej, wypróbuję. Mam nadzieję, że się bardzo ucieszy. Mam nadzieję, że wy też macie jakieś fajne pomysły na prezenty dla waszych mam. Jeśli nie i zobaczyłyście, co jest w środku, teraz możecie wiedzieć, czy będzie coś fajnego, co przypasuje waszym mamom. I moim zdaniem to jest właśnie fajny pomysł, bo dzięki temu wiecie, a nie będzie jakiegoś rozczarowania, bo mniej więcej wiecie, o co chodzi i co tutaj będzie. Bo pewnie jeśli produkty się różnią, to są to jakieś niewielkie różnice. Dobra, dajcie mi znać, co o tym myślicie i co uważacie o takich wyjątkowych glossy boxach, bo ja lubię coś takiego i uważam, że to jest fajny pomysł, tak samo jak męskie glossy. Też fajne, ale nie będzie wychodziło niestety co miesiąc, tylko co kilka miesięcy. Wojtek jest zawiedziony. <laughs> Dobra, dzięki, pozdrawiam, pa!